Gościmy w Galerii Ratusz Bałtycki Teatr Dramatyczny i to też przy wyjątkowej okazji, jaką, jaką jest, jakim jest jubileusz sześćdziesięciolecia Bałtyckiego Teatru Dramatycznego. Prezentujemy tutaj dwadzieścia siedem fotografii, z czego dwadzieścia jeden, to znaczy autorką dwudziestu jeden jest właśnie pani Izabela Rogowska. Fotografie przedstawiają spektakle zagrane przez Bałtycki Teatr Dramatyczny na przekroju czasowym ostatnich kilku lat, od dwa tysiące siódmego roku do dwa tysiące trzynastego roku. Ułożone te prace są właśnie chronologicznie, zaczynając od tamtej ściany, mamy dwa tysiące siódmy, ósmy rok, dziewiąty, kończąc na ostatniej ścianie tam. Wystawa jest też o tyle wyjątkowa, że są to żywe zdjęcia, można powiedzieć, e, czyli niepozowane, żywe ujęcia ze scen teatralnych. A teraz chciałabym przekazać, poprosić pana Zdzisława Darbeckiego o kilka słów.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że yy, tak, Iza jak przyszła do pracy w teatrze, to ja y, ją skłoniłem do tego, żeby powiedziałem, że y, kończyła, zajmowała się fotografią i wróciła do fotografii. No i stało jej się to teraz y, nie tylko fotografia teatralna, ale w ogóle fotografia. Drugim zawodem oczywiście poza tym, że pracuje w Bałtyckim Teatrze Dramatycznym.
Szanowni Państwo, kolejna wystawa w Ratuszu, wyjątkowa wystawa pokazująca pracę teatru. Jest to kolejna wystawa z wystaw, które były prezentowane z okazji sześćdziesięciolecia i myślę, że jest to takie dopełnienie obrazu mówiącego, co w teatrze się dzieje po premierze, po wystawie plakatu, po wystawie kostiumu. Kolejna, także gratuluję Pani bardzo serdecznie pięknych, pięknych obrazów, zdjęć z poszczególnych spektakli. Wystawę uważam za otwartą. Myślę, że będzie ona szeroko, bardzo wiele osób będzie tutaj starało się tę wystawę zwiedzać. Jest to miejsce szczególne. Myślę, że najwięcej osób w Koszalinie tego typu wystawie na piętrze pierwszym, na drugim piętrze zwiedza, bo to jest miejsce, gdzie codziennie przechodzi bardzo wiele osób, które, które, które załatwiają sprawę przy okazji, uczestniczą w wystawie. Także chciałbym bardzo serdecznie Pani pogratulować, podziękować. Życzyć wszystkiego dobrego i niech tak Pani będzie.
Dziękuję.